Karty bankowe. Płatności kartą w e-commerce. W Polsce w sieci sprzedaje się kilkaset milionów produktów rocznie. Jak wybrać najlepszą ofertę? Najlepiej skorzystać z porównywarki internetowej i sprawdzić różnych sprzedających.
Głównym kryterium dla wielu osób jest po prostu cena, ale warto rozważyć inne aspekty, takie jak możliwość darmowego zwrotu, koszt przesyłki oraz opcję skorzystania z programów lojalnościowych, czyli oszczędności na zakupach w przyszłości. Jednym słowem, najważniejszym kryterium podczas podejmowania decyzji o zakupie powinna być jakość sprzedającego.
Kupując przez internet można skorzystać z serwisu internetowego tradycyjnego sklepu lub marketu, sklepu internetowego, który nie prowadzi sprzedaży offline, serwisu społecznościowego lub ogłoszeniowego, platformy handlowej zrzeszającej różnych sprzedawców. Z badań firmy Kantar przeprowadzonych na zlecenie Związku Banków Polskich i Narodowego Banku Polskiego wynika, że kupujących w internecie z roku na rok przybywa, a większość z nich to ludzie młodzi.
Aż siedemdziesiąt pięć procent to są milenialsi, czyli osoby urodzone w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. sześćdziesiąt siedem procent to są osoby urodzone po dwutysięcznym roku, natomiast starsi, a typu czterdziestolatkowie, pięćdziesięciolatkowie, to pięćdziesiąt procent.
Wybierając sklep internetowy, zwróć uwagę na komentarze klientów dostępne na forach albo na portalach społecznościowych, zabezpieczenia. Adres strony powinien zaczynać się od H T T P S. Warunki zwrotu i gwarancji, szczególnie jeżeli kupujesz droższy produkt. Jeżeli decydujesz się na zakup od prywatnej osoby, na przykład za pośrednictwem portalu ogłoszeniowego, zawsze umawiaj się na odbiór osobisty. Nie przelewaj pieniędzy, zanim przedmiot do ciebie nie trafi. Realizując płatności w internecie, często korzystamy z tak zwanych operatorów płatności.
Pieniądze, które są przesyłane przez kupujących, przesyłane są bezpośrednio z konta płatnika na konto odbiorcy bez udziału kont, kont pośredniczących. Oznacza to, że w chwili, kiedy dokonujemy takiej transakcji, w danych odbiorcy widzimy pełne dane sklepu, w którym dokonujemy transakcję. W przypadku odbiorcy tej płatności, czyli sklepu, sklep widzi, kto jest płatnikiem tej operacji.
Niezależnie od tego, w jaki sposób dokonujemy płatności, powinniśmy przede wszystkim dbać o nasze bezpieczeństwo. Dla cyberprzestępców wielką wartość mają nasze pieniądze, ale także dane osobiste i uwierzytelniające.
Pamiętaj, jeśli zapłaciłeś za towar, a sprzedawca okazał się nieuczciwy, powiadom platformę, za pośrednictwem której kupiłeś towar. Zgłoś sprawę na policję, szczegółowo opisz i udokumentuj całą sytuację. Zawiadom swój bank. Jeżeli płaciłeś kartą płatniczą, możesz złożyć reklamację i odzyskać pieniądze w ramach procedury chargeback.
W kontekście bezpieczeństwa płatności wielkie znaczenie ma dyrektywa P S D dwa. Wprowadza wiele nowości i zmian, a jedną z kluczowych jest silne uwierzytelnienie.
Mechanizm silnego uwierzytelnienia opiera się na zastosowaniu co najmniej dwóch elementów należących do trzech kategorii: wiedza, posiadanie lub cecha klienta. Wiedza, czyli coś, co wiem, na przykład login czy hasło. Posiadanie, czyli coś, co posiadam, na przykład telefon lub karta. Cecha klienta to coś, co mnie charakteryzuje, na przykład odcisk palca.